W dzisiejszym odcinku przetłumaczyłem dla Was debatę między Grahamem Hancockiem i Zahi Hawassem. Od razu dodam, że jest to rozmowa z 2005 roku, ale jeżeli nie widziałeś jeszcze jej do tej pory, no to warto nadrobić zaległości. Cześć, witam Was na kanale Ciekawostki i inne dziwy. Niedawno natrafiłem na ten film z tej starej debaty, o której powiedziałem we wstępie. Słyszałem o niej i o niektórych argumentach jednej i drugiej strony, ale samej debaty nigdy nie widziałem. Pomimo że miała miejsce w 2005 roku, to warto zobaczyć to zadufanie i ignorancję najsłynniejszego egiptologa współczesnych czasów. Najpierw będzie trochę krzyków, ale później przejdziemy do drugiego etapu spotkania, kiedy to Zahi Hawass powróci.
On nie jest akademikiem, jest nikim.
W świecie naukowym nie prowadzimy argumentów ad personam. Nie dyskutujemy o człowieku. Dyskutujemy na ten temat omawianego problemu.
Sprawa jest już umówiona i zamknięta.
Nie, wcale nie jest.
To jest przedmiotem dyskusji i zostało zamknięte. Wszyscy w Chicago to zamknęli.
Więc nie chcesz usłyszeć niczego, co mam do powiedzenia.
Dokładnie, nie chcę nic słyszeć.
Wstydź się.
Nie, proszę, nie mów tego do mnie.
Ale to jest prawda, my
Nie mów do mnie tych słów, to twój wstyd, nie mój.
nie przeprowadziliśmy nawet dyskusji na ten temat.
Proszę, nie mów do mnie, odejdź ode mnie. Dlaczego mówisz, że mam się wstydzić?
Ponieważ powinniśmy być w stanie otwarcie rozmawiać.
Dlaczego? Nie chcę. Ten człowiek robił złe rzeczy. Nie chcę słyszeć jego nazwiska. I zamierzam zadzwonić. Nie zamierzam pozwolić temu człowiekowi w ogóle wejść do tego kraju. Bo to jest oszust. To nie jest mój prywatny biznes.
Poważnie? Powinniśmy więc być w stanie przeprowadzić debatę.
Proszę, nie chcę z tobą rozmawiać. Proszę, zostaw mnie samego.
Wariaty. Zachciało im się dyskusji na zamknięte tematy. Bezczelni.
Więc zasadniczo mówisz, że nie chcesz dyskusji albo rozmowy, jeżeli.
Dlaczego ktoś mówi o teorii kogoś innego? Dlaczego? Dlaczego on mówi o teoriach, które zostały zamknięte? Dlaczego macie ponownie otwierać te tematy?
Te teorie nie są zamknięte.
Są zamknięte.
Nie, nie są.
To jest śmieszne. Dlaczego o nim mówicie? Powinieneś przedstawić swoją teorię, a nie prezentować ideę.
To nie jest zamknięte, Zahi.
Okej, zamykam to!
Ja będę prezentował to, co przygotowałem. Ja będę prezentować własną teorię.
Okej, ja nie będę w tym uczestniczyć. Dam swoje przemówienie, ale nie będę uczestniczyć w twoim.
Jeszcze nawet zanim doszło do wymiany zdań, jedno zdjęcie i pan Hawass ucieka z sali. Wstydź się!
Co zamierzasz zrobić?
Ja tu jestem i chcę debatować. Uważam, że to wielki wstyd dla egiptologii.
On nie chce mówić o Bauwalu.
Cóż, przykro mi. Bauval jest ważnym z alternatywnych argumentów. Nie możemy mieć dyskusji pomijając Bauvala.
To jest grafika z prezentacji, która tak oburzyła Zahi Hawassa. No dobra, Królewicz wrócił na swój wykład i teraz słuchacze będą zadawać mu pytania.
Thank you for your presentation. As one of the world's leading experts on Egypt, do you have a position, or are you going to present a position on what impact, if any, the excavations at Göbekli Tepe has had on your understanding of
Jako jeden ze światowej klasy ekspertów w temacie Egiptu, czy ma pan stanowisko lub zamierza pan przedstawić swoje zdanie w sprawie tego, jaki wpływ mają wykopaliska w Göbekli Tepe na pana zrozumienie?
W jakim miejscu?
Göbekli Tepe?
W Göbekli Tepe.
What impact those excavations have on your understanding of Egypt's history?
Jaki wpływ mają te wykopaliska na twoje zrozumienie historii Egiptu?
Jakie wykopaliska? Gdzie one są?
W Göbekli Tepe.
Göbekli Tepe?
W Turcji.
Yes, the German excavations.
Mówisz o czymś, co się wydarzyło w Turcji? Twoje pytanie jest o czymś w Turcji czy Egipcie?
The impact of the excavations that are going on in Turkey vis-a-vis Egypt's history in terms of,
Wpływ wykopalisk prowadzonych w Turcji vis-a-vis historii Egiptu.
Jeśli to, co zostało znalezione w Turcji, to rzeczy egipskie?
well, just as a leading expert on what Egypt's history is,
Nie, po prostu jako wiodący ekspert tego, jak wygląda historia Egiptu, to jaki wpływ jest tych niesamowitych wykopalisk w Turcji?
what is the impact of these incredible excavations in Turkey have to do? Well, maybe Graham could
Aktualnie nie wiem o tych wykopaliskach.
Więc może Graham mógłby troszeczkę rozjaśnić i wtedy będziesz mógł skomentować.
explain a bit and you could comment. Is that possible?
Jeśli dr Hawass słyszałby moje przemówienie, widziałby zdjęcia i słyszał prezentację. Wykopaliska w Göbekli Tepe przeprowadza niemiecki Instytut Archeologiczny przez Klausa Schmidta. Göbekli Tepe jest datowane na co najmniej 9600 lat przed Chrystusem. Składa się z obszernej serii gigantycznych, megalitycznych filarów, których ponad 70% wciąż tkwi w ziemi, przebadanych radarem penetrującym ziemię. Rodzi to pytanie o pochodzenie cywilizacji, ponieważ nigdzie na świecie nie znaleźliśmy gigantycznej, megalitycznej konstrukcji datowanej na 11 600 lat temu. I jako że Turcja nie jest stąd bardzo daleko i do tego, od kiedy mam wrażenie, że w sprawie Sfinksa są znaki zapytania, to wydaje mi się być ważne rozważenie ostatnich odkryć gigantycznych megalitycznych obiektów w Turcji datowanych na 11 600 lat. Może powinniśmy ponownie zastanowić się, czy zadawać pytania w sprawie Sfinksa.
Nie uważam, żeby to, co zostało powiedziane, było prawidłowe. To nie ma nic wspólnego z niczym. W mojej opinii znamy wiek Sfinksa. Co odnaleziono w Turcji, nie myślę o tym i nie wiem, czy to jest prawda, czy nie.
Czy ty słyszałeś o tym?
Zahi zadaje to pytanie do prowadzącego.
Eastern Turkey, actually. If you look at the
Tutaj koleś trochę zanudza i w sumie mówi to samo, co już Graham mówił.
Göbekli Tepe, which dates actually from the late 11th.
Do tego Zahi Hawass też go nie słucha, jak widzicie, jest czymś zajęty. Więc pomyślałem, że przewiniemy ten kawałek.
Meters high. So
Nieważne, że radar coś pokazuje, ponieważ ja nie wierzę w radar. Korzystałem z radaru we wszystkich swoich pracach i nigdy nic nie odkrył.
Obawiam się, że radar pokazuje i dyskredytujesz pracę niemieckiego Instytutu Archeologicznego i profesora Klausa Schmidta, który niestety zmarł kilka miesięcy temu. Był to bardzo szczery, przyzwoity i pracowity człowiek, który publikował swoje znaleziska. Göbekli Tepe ma 11 600 lat. To jest wielka megalityczna lokalizacja. Nie jest daleko od Egiptu, to jest istotny punkt widzenia, patrząc na to z mojej perspektywy. Przynajmniej powinno to wzbudzić w nas ciekawość co do niektórych miejsc w Egipcie. Argument na temat Sfinksa wysunięty przez doktora Marka Lehnera kilka lat temu, że Sfinks nie może mieć 12 tysięcy lat, ponieważ nie ma innego miejsca na świecie, żadnej innej megalitycznej konstrukcji gdziekolwiek, która mieściłaby się w przedziale 12 tysięcy lat. Kiedy mamy do czynienia z poważnym odkryciem dokonanym przez szanowany Instytut Archeologiczny w Turcji i dotyczącym ważnego stanowiska megalitycznego liczącego 11 600 lat, uważam, że podważa to ten argument przeciwko brakowi kontekstu, jeżeli chodzi o Sfinksa, który również jest megalitycznym monumentem. Tak przy okazji, nie mam sporu z doktorem Hawassem w sprawie datowania piramid. To megalityczne obiekty tu w Gizie i są dla mnie bardzo ciekawe.
No dobra, w tym odcinku to było już wszystko. Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia kolejnym razem. Cześć!